Hej, więc pojawiło się parę tematów, które warto omówić, więc jest i wideo. Zacznijmy od strajku supportów. Ostatnie zmiany rankedowe zbytnio się nie spodobały supportom i poszły na strajk. Jeżeli widzicie ostatnio pięciu, sześciu dualistów w swoim lobby, no to to jest przyczyna tego, że ludzie nie chcą grać z supportem. Ze względu na fakt, iż supportowie dostają o wiele mniej punktów niż D P S-y. E, Statystycznie, jak już pokazywałem w moim poprzednim wideo, e, jest to różnica pomiędzy dziesięcioma L P, więc jej dziesięć punktów mniej jest to naprawdę dużo według mnie i no to nie powinno tak się dziać, dlatego, bo supporty podtrzymują jednak cały nasz team, zwłaszcza że obecna meta dive jest mega irytująca dla nich, co jeszcze bardziej zniechęca po prostu ich do grania supportami. Sam w sumie jestem mainem supporta i samemu mi się zbytnio obecnie nie chce grać supportem, ze względu na fakt, iż nie ma to w ogóle jakiegokolwiek sensu, jeżeli mój znajomy, który siedzi sobie na D P S-ie, może zrobić, nie wiem, praktycznie nic przez całą grę i tylko wy-, wyrąbać wielki damage, a ja muszę brać i leczyć cały team i naprawdę zapracować na zwycięstwo, a on dostaje dwadzieścia osiem punktów, a ja dostaję osiemnaście. No to sorry, ale to, to nikomu by się nie chciało. Każdy woli teraz grać na D P S-ie. Na szczęście Rivalsy już dało statement, że będą to zmieniać i że supporty będą lepiej, lepiej będą się patrzeć na nasze supporty, tak, na nasz, na nasz healing i damage, więc jest dobrze, jak na moje. Zobaczymy, jak to wyjdzie w sumie. Nie wiem jeszcze, jak dokładnie to wyjdzie, ale no. Jest jak jest. Dobrze, że cokolwiek z tym robią, więc już w następnym tygodniu powinniśmy mieć to za sobą i normalnie wrócimy do normalności i wszyscy będą grać na swoich ulubionych rolach. Jeżeli chodzi o dalej, no to dostaję także w następnym tygodniu nerfy Spider-Man, Kapitan Ameryka oraz Groot. Spider-Man dostaje nerf na swój, e, lewy sierpowy, na swój uppercut i dostaje tam, że on będzie miał ogólnie mniejszy zasięg trafienia go, więc nie będzie już taki masakrycznie A O E. Więcej nie wiemy jeszcze na ten temat. Jeżeli chodzi o Kapitana oraz Groota, to oni mają dostać ponoć na przeżywalność nerfa, więc albo zredukują Kapitanowi tarczę, albo H P, albo nie wiem, jego speed może trochę zmniejszą, zobaczy się, co mu zrobią, to samo nie wiem, co będzie z Grootem, może mu zabiorą jedną tarczę, jedną ścianę, może mu zabiorą H P, może zmniejszą H P ścianą, tego nie wiemy, zobaczymy co dopiero jak dadzą nam patch notesy, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany takiego typu rzeczami i chciałby mnie wspomóc, możecie dać mi subskrypcję, możecie dać lajka pod tym filmem, żeby doszło do większej ilości ludzi. Wszelkiego typu nowości z Rivalsów zawsze się u mnie pojawiają. Następnie mamy buffy. Buffy dostaje Doctor Strange. Będzie to buff prawdopodobnie na jego ultimate. Nie będą wracać mu damage'a. Na razie nie robią niczego w stronę damage'a, tylko i wyłącznie robią to, że jego ultimate będzie częściej, dzięki czemu będzie jeszcze lepszym supportem dla teamu. I Bucky na pewno dostaje y, dwa buffy, jeden z nich jest jeszcze niewiadomy. Niektórzy mówią, że jest to na damage ulta, a niektórzy mówią, że będzie to po prostu damage ogólny. Według mnie bardziej ten ulta jest bardzo prawdopodobny, jeszcze nie wiemy, jaki ten pierwszy buff będzie, ale wiemy na pewno, że drugim buffem jest to zwiększenie damage'a z team upu od Kapitana Ameryki, więc jeżeli gramy Kapitana Ameryki i mamy w sobie swojego, w swoim teamie Bucky'ego, czyli Winter Soldiera, to będzie on teraz zadawał więcej za pomocą tego swojego slamu w podłogę bądź o tarczę. Więc <clears throat> to jest potwierdzone, że takie coś będzie, więc to jest dosyć fajne. No i najważniejsza chyba zmiana w tym sezonie, czyli supporty dostają zwiększony damage. Nie wiemy tylko, które z supportów to dostaną. Możemy tylko i wyłącznie myśleć nad którymi. W komentarzach możecie napisać, które według was supporty dostaną zwiększony damage. Mi się wydaje, że to będzie Invisible, Luna oraz Cloak and Dagger. Że to będą te supporty bardziej. Tak, bo wątpię, żeby Mantis albo Adamowi ruszyli damage, bo oni tak już dużo biją. Jest to oczywiście odpowiedź na dive metę, dlatego, bo obecnie supporty praktycznie nie mają jak się bronić, potrzebują D P S-a, a zwykle D P S-y mają, no, jakby to powiedzieć grzecznie, nas w dupie na healu, więc e, no niezbyt fajna sytuacja, tak, że supporty nie mogą sobie poradzić z dive'ami, bo po prostu wchodzi w nas dive i nie jesteśmy w stanie nic na to zrobić, a jedyną kontrą na dive jest trzymanie się w sumie razem oraz unikanie po prostu diverów, co nie jest dosyć proste, dlatego, bo jeżeli nie mamy damage'a, to ich nie odgonimy, oni po prostu sobie do nas podchodzą i mamy nas w nosie w sumie. Yikes, e, tak. Sorry za ból e, maina supportów, ale no, jest jak jest. Dobra, i to wszystkie zmiany, które nadchodzą, o których wiemy. Będę was informował na bieżąco, jeżeli coś jeszcze się dowiemy w postaci shortów, bądź podobnego jak tego, jak do tego filmu w sumie. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć i do następnego.